Witamy Was serdecznie na 67. derbach Łodzi, w których po raz, tak jak właśnie powiedziałem, 67. zmierzą się ze sobą dwie, choć z bólem serca to oczywiście mówię, ale jednak największe futbolowe firmy w mieście włókniarzy. Widzew Łódź dzisiaj, tutaj w niedzielę 24 października o godzinie 18, czyli za chwilę dosłownie kilka, podejmie Łódzki Klub Sportowy. Na relację z tego wydarzenia zapraszają Was serdecznie i Antoni Figlewicz.
Marcin Łagniewski.
My dzisiaj jesteśmy już konkretnie nabuzowani, żeby to spotkanie zobaczyć, żeby zobaczyć Widzew, który wygrywa na własnym stadionie z odwiecznym rywalem. Już ustawieni na boisku, już chętni do tego, by strzelać bramki na chwałę drużyny z Alei Piłsudskiego.
Rozpoczną ŁKS-iacy. Rygard już w środkowej strefie boiska przy piłce. On będzie rozpoczynał mecz. ŁKS będzie atakował na bramkę naszą pod zegarem. Druga połowa będzie odwrotna. Widzewiacy będą grali na tę połowę, na którą najbardziej lubią. I już rozpoczęliśmy.
Teraz krótkie wznowienie Wolskiego z Rygardem. Wolski, prawa strona pola karnego Widzewa, dośrodkowanie w szesnastkę, ale wybijają czerwono-biało-czerwoni. Jeszcze uderzenie z dystansu, potężne! Potężne uderzenie Wolski, za nim pędzi Zieliński, ale nie dogoni Wolskiego. Wolski przerzucił na prawe skrzydło, ale Pirulo opanuje jeszcze piłkę w boisku. Utrzymał futbolówkę, zaskoczył mnie tym trochę Hiszpan. Ma sporo gazu Pirulo w nogach. I spójrzmy teraz, rykoszet i gol dla Łódzkiego Klubu Sportowego. Odbiła się piłka po strzale Hiszpana Pirulo od nogi Daniela Tanżyny i nie był w stanie zareagować na czas Jakub Wrąbel. To jest...
Przede wszystkim długa piłka z lewej strony na prawą do Pirulo. Dominik Kun odpuścił Pirulo.
Ale teraz przepraszam, muszę ci przerwać, bowiem Pirulo uruchomił Radaszkiewicz. Radaszkiewicz jest już w polu karnym Widzewa, ależ fantastyczna interwencja. Muszę zobaczyć, kto to był. Wydaje mi się, że Patryk Stępiński. Ależ on wrócił w tej sytuacji. To by była katastrofa, gdybyśmy w 18 minucie przegrywali już 2-0. Radaszkiewicz uciekł Tetechowi, ale Stępiński, no to była ciężka sytuacja. Piłka wzdłuż bramki Jakuba Wrąbla i Stępiński, no popisowym ślizgiem jeszcze ją wygarnął sprzed nóg nabiegającego rywala.
Ale znowu akcja stworzyła się z tego, że poszła piłka od lewej strony na Pirulo do prawej strony. Bardzo daleko od niego był Dominik Kun. Pirulo mógł sobie spokojnie piłkę przyjąć, dopiero wtedy Dominik podskoczył, gdzieś rozegrał. Brakuje mi tutaj asekuracji na tej prawej stronie i przede wszystkim brakuje mi tego, tak jak powiedziałeś o Bartku Gustku. Kiedy piłka pójdzie w stronę...
Poczekaj, bowiem 2-0. Przepraszam, że muszę ci przerwać jeszcze w taki brutalny dla czerwono-biało-czerwonych sposób po dośrodkowaniu Rygarda z rzutu rożnego. Bramkę na 2-0 strzela Maciej Dąbrowski. To on cieszy się z tego trafienia do bramki Jakuba Wrąbla. Mucha od rzutu wolnego, Mucha miękkie wstrzelenie piłki na 11 metr. Wycofanie jeszcze jest, Tetech chyba zabrał piłkę z nosa Bartoszowi Gustkowi. Trochę myślę, że też siły jest dużo więcej. Zamienił masę na konkretną masę. Dośrodkowanie w pole karne. Michalski! Jest!
Jest bramka dla Widzewa!
Patryk Stępiński!
Jest! Jest gol! Jest gol dla Widzewa w 41 minucie. Fantastycznie to widzewiacy rozegrali. Fantastycznie nabiegł na tę piłkę Patryk Stępiński. To jest akcja z rzutu rożnego, której ja dawno nie widziałem. Ostatni raz takie rozegranie widzewiacy zaproponowali w meczu sparingowym przed sezonem z Hutnikiem Kraków. To było w Woli Chorzelowskiej. Wtedy też na krótki słupek nabiegał Patryk Stępiński pospołu z Markiem Hanuskiem i to oni właśnie tę akcję kończyli po ciętej wrzutce. Teraz bardzo właśnie cięta piłka od Michalskiego, przyspieszenie Stępińskiego. Nie dał rady Arndt. Mamy 1-2. Teraz lewa strona ŁKS-u rusza z atakiem, był tam Stępiński, jest też Kun, wyjaśnia sytuację w polu karnym, uderzenie z dystansu, jeszcze potężna bomba, łapie na raty, na dwie raty nawet Jakub Wrąbel. To już ci przerywam, bowiem Pirulo przed polem karnym wycofuje piłkę do Domingueza, Dominguez 20 metr, Dominguez przymierzył przy dłuższym słupku lewą nogą, ale Kuba Wrąbel na posterunku i mimo, że był bardzo, bardzo zasłonięty, teraz świetne dogranie Danielaka do lewego skrzydła, tam był Nunes, Nunes wpuścił Kuna w pole karne, Kun wycofanie do Gustka, jeszcze Danielak z dystansu, Danielak ze 2 metry od dłuższego słupka bramki rywali, Karol Danielak, ale mamy akcję, mamy jakieś wydarzenie w polu karnym ŁKS-u, dobre dogranie Nunesa, wejście w pole karne Kuna, zdjął z nogi Gustkowi piłkę Koprowski, jeszcze zebrał futbolówkę Danielak. No ale nie znaczyło to, że mamy 2-2, znaczyło tylko, albo i aż tyle, że Widzew troszkę dociska, wzmaga się doping na trybunach w sercu Łodzi. To rzut rożny dla Widzewa, lewą stroną ruszyli czerwono-biało-czerwoni. Do chorągiewki teraz wędruje Mateusz Michalski, przy nim Karol Danielak. Chyba nie zagrają krótko, bo zorientował się w tym wszystkim Szeliga i dlatego właśnie będzie dośrodkowanie w pole karne Łódzkiego Klubu Sportowego. Michalski wziął już rozbieg, jest przygotowany do grania piłki, no na głowę może Dejewskiego, może Stępińskiego, który ma ochotę do powtórzenia swojego wyczynu, jednak przed pole karne to dogranie Mucha! Ależ się złożył Patryk Mucha. Nie spodziewałem się, no takie zagrania widujemy, nie wiem, w futsalu, takie rozegranie rzutu rożnego gdzieś daleko przed polem karnym i bombę z powietrza, a tutaj złożył się do uderzenia Patryk Mucha, no oczywiście piłka nie naszła mu do końca czysto na stopę, ale też nie pomylił się na tyle, na ile się spodziewałem, że się pomyli. Będzie wznawiał grę Mateusz Michalski. Michalski, miękkie wrzucenie piłki w pole karne, nabiega na futbolówkę! Wydawało mi się, że to był znowu Patryk Stępiński i był bardzo blisko szczęścia w tej sytuacji. Ostatecznie to chyba nie on kończył tę akcję dokładnie.
Daniel Tanżyna. Daniel Tanżyna zamyka akcję.
Daniel Tanżyna, tym, który strzelił gdzieś tak potylicą. Przeżyć wznawia już z rzutu wolnego Widzew, lewa strona boiska. Jest uderzenie z dystansu, jest i jest! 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 Jest!
Tomasz Dejewski!
Jest gol!
Tomasz Dejewski!
Jest gol dla łódzkiego Widzewa! Tomasz Dejewski z pierwszą bramką w barwach łódzkiego Widzewa!
Eksplodował stadion!
Mówiliśmy w pierwszej części spotkania, nie, ja zaraz tutaj zwariuję. W pierwszej części meczu mówiliśmy, że Dąbrowski nie mógł znaleźć lepszego momentu na pierwszą bramkę w barwach ŁKS-u. To co my powiemy o Tomaszu Dejewskim? Był rykoszet oczywiście, ale nie był też upilnowany Tomasz Dejewski. Karasek bardzo dobrze poradził sobie z Ricardinho, dogrywa do prawej strony do Zielińskiego. Zieliński rusza prawym skrzydłem, Zieliński był na posterunku jeden z ŁKS-iaków, ale Widzew napiera, Widzew chce więcej. Ja chcę więcej od Widzewa i Widzew chce na pewno więcej od siebie. Zieliński, Niedźwiedź pokazuje, żeby dośrodkował Zieliński, zmuszony do piąstkowania Arndt.
Ale mamy spalonego. Mamy niestety spalonego.
Jest sygnalizacja pozycji spalonej i od rzutu wolnego zaczną ŁKS-iacy. Za chwilę dowiemy się, ile do tego spotkania doliczy sędzia. I to jest sytuacja, w której to Widzew ma wszystkie atuty w swojej ręce.
To jest czerwień! To musi być czerwona kartka! Tak jest!
Bardzo, bardzo ostre wejście.
Już czerwony kartonik w ręku arbitra.
Bardzo ostre wejście Ricardinho w nogi Kacpra Karaska. Gotuje nam się na murawie, ale też Kacper Karasek to jest młody zawodnik, w którego Ricardinho wszedł dwiema nogami, takimi saneczkami, ale no pomyliły mu się raz dyscypliny, dwa, pomyliła mu się pora roku. Brutalne wejście Ricardinho, nie wytrzymał nasz dzisiejszy rywal ciśnienia. Tanżyna z dużym spokojem poradził sobie z rywalem, jest Guzdek, Guzdek ma z prawej strony Montiniego, był faulowany, będzie żółta kartka. Żółta kartka dla grającego z numerem 26 Bartosza Szeligi. On w pierwszej fazie tej akcji kopnął Guzdka od tyłu, później już Guzdek stracił równowagę, nie odzyskał jej, a w walce z Maciejem Dąbrowskim już po prostu nie był w stanie w ogóle przeciwstawić się temu rosłemu, silnemu stoperowi ŁKS-u. Jeszcze kilkadziesiąt sekund tego meczu przed nami. Znów piłka do Zielińskiego. Bardzo celny przerzut na skrzydło. Zieliński jest w polu karnym Widzew, ależ było blisko, żeby Dejewski dorzucił nam jeszcze jedną bramkę w tym meczu. No nie wiem, czy byśmy usnęli, gdyby Dejewski pozwolił sobie na jeszcze jedno takie dogranie prosto do sieci bramki bronionej przez Arndta, ale teraz bardzo dużo niedokładności i ruszają z akcją ŁKS-iacy. 4 na 4 wychodzą zawodnicy Łódzkiego Klubu Sportowego. Tosik był zahaczany, on pokazuje Marciniak, że możemy grać dalej. Michalski, jeszcze Mateusz Powalcz, bo to są sytuacje, w których trzeba sobie poradzić, ależ Kuba Wrąbel popisał się teraz interwencją z 16 metra. Strzelali nasi dzisiejsi rywale, ale Kuba Wrąbel to, co mu los zabrał przy pierwszej bramce dla ŁKS-u, teraz mu oddał, dodając mu jeszcze dodatkowej energii, dodatkowej sprężyny. ŁKS-u z rzutu rożnego Dominguez, Dominguez, wysoko wychodzą ŁKS-iacy, ale zbieramy futbolówkę, wybijamy ją poza pole karne. Jest jeszcze Szeliga, dopada do niego Nunes, Nunes nie zablokuje tego dośrodkowania. Akcję zamyka Salwę, ale piłka w rękach Jakuba Wrąbla. Koniec tego spotkania.
Mamy koniec spotkania.
2-2 Widzew remisuje z Łódzkim Klubem Sportowym po meczu, który Naprawdę cieszę się, że oglądała cała Polska. To jest na pewno wynik godny, wynik pokazujący, że Widzew to jest drużyna walczaków i że ten widzewski charakter to nie jest tylko mit, a nie jakiś truizm, a nie jakieś kolejne hasło do powtarzania w mediach. To jest prawda, to jest namacalne. Widzimy to także w tym momencie na stadionie. Wszystkie barwy w górze i wielka, wielka radość kibiców Widzewa z tego, że są widzewiakami. Nie do końca z tego, że dzisiaj zremisowaliśmy z ŁKS-em, ale z tego, że mogą o sobie powiedzieć, że są czerwono-biało-czerwoni. I takim akcentem myślę, że możemy dzisiejszą transmisję zakończyć. Widzew Łódź remisuje z Łódzkim Klubem Sportowym w 67. derbach Łodzi 2:2. Bramki strzelali dla gości Pirulo i Dąbrowski dla Widzewa, Stępiński i Dejewski. Za uwagę dziękuję Wam serdecznie.
Marcin Łagiewski.
I Antoni Figlewicz.